Szczęść Boże, kochani! Witamy Was bardzo serdecznie na naszym drugim spotkaniu, w drugim dniu rekolekcji. Wczoraj rozmawialiśmy o tym, jak wielką miłością darzy nas Pan Jezus. Jestem przekonana, że każdy z Was wykonał pięknie swoje serce i zawiesił je nad swoim łóżkiem. I wieczorem, i rankiem Panu Jezusowi za tę ogromną miłość podziękował. Dzisiaj, w drugim dniu rekolekcji, rozmawiamy o skarbie, który Pan Bóg dał nam, a tym skarbem jest nasza rodzina. Kiedy przychodzi niedziela i mamy więcej czasu, rodzice nie idą gdzie, Amela?
Do pracy.
Do pracy, my nie idziemy gdzie?
Do szkoły.
Do szkoły. Czasem brakuje nam pomysłów na dobre spędzenie czasu. My lubimy grać, czy nie lubimy grać? Gramy w różne gry, lubimy to. Ale dzisiaj chcę Wam zaproponować, żebyśmy sami zrobili grę i zobaczycie, jak przy tej grze może być wiele radości. Do wykonania tej gry potrzebujemy kolorowe paski. Potrzebujemy tyle pasków, ilu jest członków rodziny. Weź, Amelko, sobie wybierz jeden. Będziemy robić gąsienicę, a nasza gra będzie się nazywała, jak, Amela, jak się może nazywać?
Dżownica.
Dżdżownica, dobrze, ale te one się będą...
Wyścig dżdżownic.
Właśnie, bo one będziemy się ścigać, która gąsienica okaże się, że wędruje najszybciej. Żeby zrobić gąsienicę, potrzebujemy ten pasek złożyć na pół. Składamy na pół i przygniatamy paluszkiem. Kiedy mamy już złożone na pół, to teraz prawą część paseczka i lewą część paseczka również bierzemy równiuteńko do środka i przygniatamy paluszkiem i składamy na pół. Składamy na pół i teraz, tak jak to mamy, to znowu prawą stronę bierzemy do samego środeczka i lewą. I w ten sposób powstanie nam do środka, kochanie, popatrz na mnie, popatrz, zawsze do środka.
Nie, źle. Czekaj, bo z tego tu i później tu.
Tak, tu i to też właśnie tu, dobrze.
Coś tu tutaj.
Połóż sobie na stół i dognieć tak paluszkiem. Nie, o właśnie. I dognieć te zgięcia możecie pięknie tak docisnąć sobie paluszkiem. I w ten sposób powstaje Wam prostokąt. Teraz potrzebujemy nożyczki i musimy z każdej strony prostokąta zaokrąglić rogi. Obcinamy, tak zaokrąglamy i dzięki tym zaokrągleniom powstanie nam dżdżownica. Zobacz, rozwinę delikatnie. Mam taką dżdżownicę, Amelka, jaką masz? Super. I teraz na tej pierwszej tutaj części dżdżownicy rysujemy jej oko, możemy narysować buzię, oko może być małe, może być duże, uśmiech może być wesoły, może być śmieszny, jakiś wykrzywiony. Ja narysowałam mojej dżdżownicy takie oczy. <laughs> Amelka, jaką ty masz śmieszną buzię. I teraz, kochani, Kiedy będą przygotowane wszystkie gąsienice dla wszystkich członków rodziny, dla mamy, dla taty, kładziemy tę dżdżownicę na stoliku i każdy członek rodziny potrzebuje mieć słomkę.
A ścigam się?
Spróbujemy, słuchajcie, tylko to, co jest ważne teraz, to musicie wytłumaczyć wszystkim, żeby właśnie dmuchać tak w dżdżownicę, żeby ona się przemieszczała, oczywiście jak wyścig to musi iść do przodu, ale nie dmuchamy jednym takim dmuchnięciem, tylko dmuchamy krótkimi, urywanymi dmuchnięciami. Dmuchamy tak. Widzisz? I wtedy jak dmucham,
Twoja jest lepsza.
Amelka powiedziała, że moja jest lepsza. Myślę, że ja mam troszeczkę większe nacięcia, że ty chyba zrobiłaś za małe. Więc jeśli masz <laughs> za małe nacięcia, to możesz z powrotem złożyć tę dżdżownicę, z powrotem, tylko za każdym razem do środka, do środka i wtedy poprawić sobie, zrobić troszeczkę większe te zaokrąglenia.
A ścigam się?
I słuchajcie, oczywiście, że zabawa polega na tym, że wygrywa ta dżdżownica, która pierwsza pokona dystans. My z Amelką jesteśmy przy biurku, czyli u nas na przykład ta dżdżownica, która pierwsza spadnie, to ta wygrywa. I tak możemy się pięknie pobawić w niedzielę.
Teraz jest źle.
Dzisiaj chciałabym Cię poprosić teraz, żebyś wziął to serduszko średnie, na którym wczoraj napisałeś imię. Jeśli macie na takiej cienkiej kartce to serduszko, to nie używajcie markerów, bo marker przebija na drugą stronę. Lepiej wziąć długopis albo kredkę. Wczoraj napisaliśmy swoje imię, a dzisiaj na tym serduszku napisz, kogo kochasz. Kocham mamę, kocham tatę. Możesz wymienić imiona swojego rodzeństwa, imię brata, imię siostry. I to serduszko, tak jak pięknie dzisiaj napiszesz, kogo kochasz, odłóż sobie do jutra. Jutro będziemy też potrzebować mniejsze serduszka. Przydadzą nam się też wykałaczki, odrobina plasteliny i korki od napojów. To co? Myślę, że ta najbliższa niedziela będzie jednym wielkim wyścigiem gąsienic. Myślisz, Amela, że dzieciaki porobią te gąsienice w domu?
Ścigamy się teraz?
Będziemy się ścigać za chwilę, jak się rozłączymy. Pożegnajmy się z dzieciakami i pójdziemy na nasz wyścig. Kochani, bardzo Wam dziękujemy. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem. Pa!